Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Bardzo mi miło powitać Was w kolejnych kronikach The Sims 3. Dzisiaj opowiem Wam o jeszcze jednym dodatku i akcesoriach do naszej kochanej trójeczki. Szósty dodatek do trójki nazwano Zostań Gwiazdą, czyli tak jak czwórkowy dodatek o w sumie całkiem innej tematyce. W trójce tłumaczenie tytułu było trochę mniej wierne i pozwoliło tłumaczom na pewną wolność twórczą, bo oryginalny tytuł tego dodatku to Showtime. No i ta oryginalna nazwa bardziej oddaje ducha rozszerzenia, skupiającego się na przeróżnych występach i życiu artysty scenicznego. Dodatek wydano na początku marca 2012 roku. Jeśli już od jakiegoś czasu śledzicie tę serię, to na pewno wiecie, gdzie teraz przejdziemy. Tak, do Create a Sim. Ubrania i fryzury dodane do gry są dość nowoczesne i niektóre mogą bardzo się podobać. Ciężko powiedzieć, czy oddają ducha dodatku, bo zwyczajne ubrania dostępne w Create a Sim są, no właśnie, zwyczajne. Chociaż muszę powiedzieć, że część z nich mogłaby się podobać nawet teraz, po prawie 10 latach. Ciekawsze ubrania to stroje sceniczne, które nasi Simowie odblokują, stawiając kolejne kroki w swoich karierach. Nie zabrakło też nowych cech i aspiracji życiowych. Nowe cechy to primadonna, czyli idealna cecha dla Simów zakochanych w sobie. Primadonnami ciężko buduje się relacje społeczne, ale mają niewielki bonus do kariery piosenkarza. Magnetyczna osobowość. Tacy Simowie uwielbiają być w centrum uwagi i uwielbiają towarzystwo. Jeśli jednak zostaną go pozbawieni, to usychają jak roślinka. No i urodzeni wykonawcy. Simowie z tą cechą mają dużego boosta do karier wymagających występowania, czyli kariery magika, akrobaty i piosenkarza. Nowe aspiracje życiowe to mistrz akrobatyki, czyli osiągnięcie 10. poziomu kariery akrobaty, mistrz magii, osiągnięcie 10. poziomu kariery magika, no i legenda wokalu, 10. poziom kariery piosenkarza. I to właśnie nowe kariery są chyba najważniejsze w tym dodatku. Mamy więc 3 nowe kariery, a w zasadzie 3 kariery i możliwość dorobienia sobie jako DJ. Zacznijmy może od tej DJ-ki, bo opis jej będzie najkrótszy. Sim może używać budki DJ-skiej jak każdego instrumentu. DJ-owanie jest też nową umiejętnością, więc z biegiem czasu Simowie za konsoletą stają się coraz lepsi. A jak można na tym zarabiać? Bardzo proste, przez napiwki. No i kariery, a raczej profesje, czyli prace, w których możemy kierować naszym simem. Każda z profesji, jakie doszły do gry wraz z dodatkiem, bazuje na podobnych zasadach. Różni się tylko wykonywanymi czynnościami. To znaczy magik Zamorduję te koty. To znaczy magik zaczyna od sztuczek ulicznych, coraz bardziej poszerzając ich arsenał. Piosenkarz zaczyna od wykonywania śpiewanych telegramów i piosenek. Akrobata również występuje publicznie jako artysta uliczny, ucząc się coraz to nowych sztuczek. Później przychodzi pora na występy publiczne. Magik otrzymuje pudło tajemnic i pudło niebezpieczeństw, które będą źródłem jego magicznej weny. Piosenkarz również przenosi się na scenę z coraz to nowymi piosenkami i strojami. Akrobata tak samo. Coraz więcej sztuczek i coraz ciekawsze występy. Każdy występ możemy wyreżyserować, wybrać elementy dekoracji scenicznych, oświetlenie, efekty specjalne. W czasie występów wybieramy też, co nasz sim ma robić. Jaką ma wykonać piosenkę, sztuczkę, czy ma porozmawiać chwilę z widownią albo rzucić jakimś żartem. Muszę powiedzieć, że przynajmniej mi wiele satysfakcji daje oglądanie występów Sima. Człowiek czuje taką praktycznie rodzicielską dumę, że jego Simusiowi się tak ładnie udaje. A, i zapomniałam dodać. Możemy nadać naszym Simom odjechany pseudonim sceniczny, albo taki, żeby zrobić z nich głupka. Czemu nie? Czas pracy artysty scenicznego jest nienormowany. Może więc pracować kiedy chce, jak długo chce i wykonywać takie czynności, wybierać takie zlecenia, na jakie tylko ma ochotę. Co więcej, bardzo fajnie, komplementarnie działa tu mechanika sławy z pozmroku. W końcu nasi simowie mogą być celebrytami występującymi na scenie. Pewnie dlatego często sprzedawano te dwa dodatki w pakiecie. Ponadto właśnie gdy wydano Zostań Gwiazdą, do gry wypuszczono aktualizację dodającą Simport. Ta funkcja pozwala nie tylko rozmawiać z innymi graczami online, ale też wysyłać do nich swoich simów, artystów scenicznych, no i gościć simów swoich znajomych u siebie w grze. W grze odbywają się teraz festiwale simowe, na których nasi simowie mogą występować. Oczywiście za każdy performance dostają simoleony i punkty doświadczenia zawodowego. Te trzy nowe kariery to oczywiście nie wszystko, co oferuje dodatek. Mamy całkiem nowe otoczenie, Starlight Shores. Jak mówi jego opis, założone ponad 300 lat temu przez mnichów. Zawsze przyciągało ludzi z misją. Starlight Shores to miasto położone nad morzem. Nawiązuje do Los Angeles, a właściwie do Hollywood, dzielnicy tego miasta. Znajdziemy tam wiele kawiarni, placy i innych parcel publicznych, gdzie nasi simowie artyści mogą występować. O tym, że miasteczko wzorowane jest na Hollywood, świadczy kilka rzeczy. Ratusz miasta wzorowany jest na tym z Beverly Hills. Znajdziemy też Aleję Gwiazd i napis Hollywood, albo coś podobnego w Simlish, na zboczach pagórka. Miasto skrywa też ciekawostkę.
Mieszka tam Sim Willard Wright, który jest oczywiście nawiązaniem do twórcy serii The Sims, Willa Wrighta. Skoro mamy Hollywood i życie w stylu wielkich gwiazd estrady, to nie może zabraknąć też dzikich imprez. I od teraz imprezy wzbogacać mogą występy DJ-ów, piosenkarzy i akrobatów. Możemy też zamówić znajomym Simom miłą niespodziankę, śpiewany telegram. Mamy też oczywiście nową postać nadnaturalną, tym razem jest to Djinn. Djinn może być po raz pierwszy w serii grywalnym Simem, ale zwykły Sim nie może stać się Djinnem, chyba że mamy zainstalowany dodatek nie z tego świata. Możemy za to kupić starą, zakurzoną lampę za punkty szczęścia życiowego. Po potarciu lampy wyjdzie z niej Djinn, który ma moc spełnienia 3 życzeń. Mamy wybór pomiędzy pokojem na świecie, który da Simowi pozytywny nastrójnik na 3 dni i ukrytą cechę. Wskrzeszeniem Sima, dodatkowym życzeniem, miłością, długim życiem, dużą rodziną, szczęściem, fortuną, pięknem. Możemy też uwolnić Djinna. Stanie się on wtedy grywalnym Simem. Jednak zanim to się stanie, Sim Oswobodziciel będzie musiał zamrozić lampę, ogrzać ją i wybrać się w cmentarne katakumby z lampą. Uwolniony Djinn będzie pozbawiony możliwości spełnienia życzeń, ale zachowa kilka swoich sztuczek. Co jeszcze dodawał Showtime? Nowe miejsca do Barabara, nowy rodzaj śmierci i dużo opcji wege. Jak pewnie wiecie z kronik The Sims 2, jedną z wielkich fanek serii The Sims jest Katy Perry. Została więc oficjalną ambasadorką dodatku Zostań Gwiazdą. Można było nawet kupić wydanie kolekcjonerskie poszerzone o kilka obiektów związanych z piosenkarką. No, a jeśli chodzi o przedmioty związane z Katy Perry, słodkie niespodzianki Katy Perry, akcesoria wydane w czerwcu 2012 roku i jak na pewno się domyślacie, akcesoria nie spotkały się z ciepłym przyjęciem. Co dodawały słodkie niespodzianki? W sumie to na obronę tych akcesoriów powiem, że naprawdę sporo. Nowe stroje, fryzury, obiekty trybu budowania i kupowania, nawet nowe parcele publiczne. Wszystko było utrzymane w stylu teledysku do California Girls. No i skąd kontrowersje? Bo wszystko jest słodko pierdzące, bo nie każdy jest fanem Katy Perry? Nie. Cena była odpowiednio o $10, 10 euro i 15 funtów większa. No cóż, a teraz to biały kruk, więc kosztuje sporo więcej. Słodkie niespodzianki bardzo szybko zniknęły z Origina. I o ile dobrze widzę, to teraz ceny klucza wahają się od 300 do nawet ponad 1000 złotych. Tak więc jak widzicie, przed erą czwórki EA też zdarzały się wtopy. A jak ja oceniam te akcesoria? No, gra by się bez nich obeszła. Ale jeśli ktoś naprawdę lubi Katy Perry, no to czemu nie? A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzach. A ja się już z wami żegnam. Jeśli macie taką ochotę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i cześć!